Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Ośrodku Myśli Politycznej. Kontynuujemy nasz cykl komentarzy około polityki bieżącej konkretnych krajów. Dzisiaj wchodzi na arenę gigant Stany Zjednoczone, a jeśli Stany Zjednoczone, to jest z nami pan profesor Jarosław Szczepański z Wydziału Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Stany Zjednoczone, tak, chociaż tak jak powiedziałem na wstępie, gigant i generalnie wiele mówi się o Stanach w debacie takiej twitterowo, dziennikowo, gazetowo-internetowej, to wciąż w zasadzie system wyborczy tych Stanów Zjednoczonych pozostaje nieznany w szczegółach. Panie profesorze, jakie wybory w Stanach są przed nami w najbliższych latach i jak one w zasadzie będą przebiegać?
Wybory w Stanach Zjednoczonych odbywają się właściwie co roku. Co roku na jesieni, w pierwszy wtorek po pierwszym poniedziałku listopada mamy Election Day, czyli dzień wyborczy. Te wybory mają różny charakter. Stany Zjednoczone są państwem sfederalizowanym, dodatkowo państwem, które posiada swoją przeszłość kolonialną i w związku z tym wybory prowadzone są na różnych poziomach oraz dotyczą różnych grup, również grup etnicznych, bo istnieją jeszcze wybory, o których bardzo rzadko się mówi, czyli wybory plemienne. Zresztą wybory plemienne w części rezerwatów Indian, w części Konfederacji Indiańskich będą miały miejsce właśnie za rok. W tym roku mieliśmy wybory tak zwane połówkowe, czyli wybory, w których odnawiana była 1/3 składu Senatu, cała Izba Reprezentantów, Izba jest odnawiana co 2 lata, a połówkowe dlatego, że odbywały się w połowie kadencji prezydenta. Tradycyjnie jest to pewnego rodzaju test na to, w jaki sposób radzi sobie prezydent i jego administracja. Tradycyjnie też ten test jest co do zasady oblewany przez prezydentów, przynajmniej prezydentów, którzy sprawowali swój urząd po drugiej wojnie światowej. Natomiast tegoroczne wyniki wyborów nie były takie oczywiste. Prawdopodobnie apetyty republikanów były dużo większe. Miała pojawić się czerwona fala, Red Wave, która miała zmieść kandydatów demokratycznych. Tak się nie wydarzyło, ale to związane było między innymi z obecnością Donalda Trumpa i jego kandydatów. Prawdopodobnie o tym będziemy mogli porozmawiać w drugiej części naszego spotkania. Zostawmy to może na kwestie dotyczące konserwatyzmu i jego postrzegania. Natomiast co do samych wyborów. Wybory w 2023 roku odbędą się co prawda na poziomie lokalnym w W większości, albo przynajmniej w dużej liczbie stanów będą to wybory burmistrzów, burminy lokalnych rad, rad szkolnych, które mają istotne uprawnienia w zakresie kształtowania programu tak naprawdę oraz relacji pomiędzy rodzicami a szkołą, dziećmi a nauczycielami. To są trochę innego rodzaju rady niż rady rodzicielskie znane nam z Polski. To są naprawdę instytucje o charakterze politycznym tak naprawdę. Odbędą się wybory również takich instytucji lokalnych, które w Polsce zazwyczaj są obsadzane przez nominacje, na przykład skarbnicy, lokalni audytorzy, którzy mają patrzeć na ręce władzy wykonawczej. Tego rodzaju stanowiska w Stanach Zjednoczonych są obsadzane również z wyboru, bo jak zauważył profesor Lewicki, tak naprawdę to jest jedyny sposób na to, żeby podzielić odpowiedzialność za sprawowanie władzy pomiędzy wszystkich obywateli. Jeżeli ktoś bierze udział w wyborze, to staje się współodpowiedzialny za tych, którzy sprawują władzę jako jego reprezentanci. Coś w tym jest. Ja natomiast dodaję do tego taką to konkluzję, że w Stanach Zjednoczonych istnieją tylko dwa sposoby nobilitacji. Jednym z nich są właśnie wybory. Nie ma innego sposobu nobilitowania kogoś i obsadzenia na urzędzie niż wybory. Drugim sposobem są wysokie zarobki, bo właściwie poza przeskoczeniem z klasy do klasy społecznej, zmianą miejsca zamieszkania, wyrwania się z tej swojej bańki oraz miejsca w mocno posegregowanym społeczeństwie amerykańskim za pomocą pieniędzy, to niewiele mamy innych opcji. I to szczególnie widać w klasycznych amerykańskich miastach, czyli nie Nowym Jorku, Los Angeles czy San Francisco, ale takich miastach interioru, takich jak Columbus, Ohio, czy nawet Atlanta w Georgii. W każdym razie przyszłoroczne wybory na poziomie stanowym odbędą się właściwie tylko w trzech stanach. Będzie to Kentucky, Louisiana i Mississippi. W tych stanach odbędą się wybory gubernatorów, przy czym Louisiana będzie musiała zmienić swojego gubernatora, ponieważ dotychczasowy gubernator z Partii Demokratycznej zrealizował już pełny cykl kadencji. Tam jest limit dwóch kadencji, co ma wymuszać częstszą zmianę władzy. Z ciekawych wyborów odbędą się również te, o których mówiłem wcześniej, to znaczy wybory w plemionach indiańskich. Wybory w plemionach indiańskich odbędą się właściwie w dwóch miejscach, u Indian Cherokee i Choctaw. Indianie Cherokee dodatkowo ci, którzy rezydują we wschodniej części Stanów Zjednoczonych, większość została przesunięta w takim ruchu 15 tysięcy Indian Cherokee przesuniętych za rzekę Mississippi. Część ich została, kilkuset. Oni założyli Konfederację Wschodnią. W niej też odbędzie się referendum dotyczące struktury władzy. Tam podobnie jak w przypadku władz amerykańskich, tych powiedzmy narodowych i samorządowych, ale rozumianych jako nieetniczne, też występują funkcje takie jak No, jednoosobowa egzekutywa, zgromadzenie, ale również sądy, które też są obsadzane w formie wyborów. Więc tak mniej więcej kształtuje się kalendarz wyborczy przyszłoroczny. Te wybory plemienne, one odbywają się wcześniej, około miesiąca wcześniej niż wybory powszechne. W 2024 natomiast mamy już pełne wybory, tak parlamentarne, jak i wybory prezydenckie i będzie to ten, jak co 4 lata, rok przestępny, w którym w pierwszy wtorek po pierwszym poniedziałku odbędzie się Election Day i w którym Amerykanie ruszą do urn wyborczych, żeby oddać głos. No tylko właśnie, czy rzeczywiście ruszą do urn wyborczych, to jest takie najważniejsze pytanie, bo Amerykanie ruszają do urn wyborczych tylko w pewnym procencie. W większości stanów umożliwione jest głosowanie poprzez oddanie głosu pocztowego, przy czym głos pocztowy to też pewnego rodzaju eufemizm, bo część z tych głosów jest oddawana w systemie hybrydowym, to znaczy zarejestrowanie wyborcy, i rejestr to jest kolejna rzecz, którą będziemy musieli poruszyć. Zarejestrowani wyborcy uzyskują karty do głosowania pod swój adres zamieszkania. Tam nie ma meldunku, co jest dosyć istotnym zastrzeżeniem, jeżeli chodzi o system wyborczy i sposób organizacji wyborów. Otrzymują karty, które będą mogli odesłać bądź złożyć w lokalu wyborczym albo w specjalnym miejscu do tego przeznaczonym, specjalnej zabezpieczonej skrzynce i oddać ten głos. Czasem zdarza się tak, że brakuje jakichś elementów na tym oddanym głosie, na przykład daty. Takie rzeczy były dosyć poważnym problemem w tegorocznych wyborach w Pensylwanii. Tam należało walidować te głosy, to znaczy pojawić się raz jeszcze w lokalu wyborczym, czy po raz pierwszy być może w lokalu wyborczym i odpowiednio dokonać walidacji takiego głosu. Ważne jest to, że wybory i procedura wyborcza nie jest jednolita, ponieważ wybory zostały pozostawione jako kompetencja dorozumiana czy wyłączna stanów. Daty wyborów określane są na poziomie krajowym, czyli federalnym, natomiast na poziomie stanowym określona jest procedura. Stąd też w niektórych wyborach mamy obowiązek uzyskania przez kandydata do Senatu powyżej 50% ważnie oddanych głosów w Georgii, dlatego mamy 6 grudnia tak zwany runoff, czyli dogrywkę, u nas byśmy powiedzieli po prostu drugą turę wyborów. W innych mamy specyficzne przepisy dotyczące realizacji wyborów do kolegium wyborczego. Jest to wielka różnorodność. Na pewno jest tak, że Amerykanie żyją wyborami i widać to na każdym trawniku przed każdym domem. Kiedy zaczynają się wybory, widać pojawiające się na każdym trawniku plakietki z nawet lokalnymi kandydatami, którzy mają objąć miejsca w właśnie przywołanej przeze mnie wcześniej Radzie Szkolnej. Amerykanie są bardzo aktywni pod tym względem, żyją tymi wyborami tak naprawdę. To może tyle tytułem wstępu. Zostawię panu głos, może tak, żeby poprowadzić trochę tą debatę w kierunku, który będzie interesująca dla słuchaczy.
Tak, tutaj pan profesor wspomniał o tym konserwatyzmie i wspomniał, że przejdziemy do niego w tej drugiej części. Ja jeszcze chciałem dopytać co do wyborów, zanim druga część, o komentarz pana profesora co do samych wyników tegorocznych wyborów, jeśli można kilka słów w tym temacie.
Jeżeli chodzi o tegoroczne wybory, to apetyt republikanów był oczywiście zdecydowanie większy. Problem tylko polega na tym, że apetyt był budowany na podstawie sondaży. Sondaże od przynajmniej początku XXI wieku w mojej ocenie wykorzystywane są dużo bardziej jako narzędzie polityczne niż narzędzie walki politycznej niż narzędzie diagnozy. I to jest rzecz problematyczna, ponieważ okazuje się, że nie do końca powinniśmy jako badacze ufać sondażom, raczej rozeznanie w bieżącej sytuacji politycznej, wyczucie nastrojów politycznych, analiza polegająca na prowadzeniu obserwacji uczestniczących, czyli wyjście spoza tego tak zwanego desk research, tego badania życia politycznego zza biurka czy zza katedry i sprawdzenie, jakie są rzeczywiście nastroje społeczne, przeprowadzenie wywiadów, życie w miejscu, które chcemy badać, to chyba jedyny sposób na to, żeby móc prognozować przyszłość. No i z prognozą też jest ten problem, że od nauk społecznych dziennikarze, a często politycy, w szczególności od badaczy nauk politycznych, wymagają przewidzenia przyszłości, natomiast nie taka jest rola nauk społecznych. Nauki społeczne mogą przewidywać co do zmiany układu sił, jak nowy układ w systemie politycznym będzie wpływał na procesy w ramach tego systemu, natomiast wróżenie co do tego, jak wyborca autonomiczny, wolna jednostka odda głos i przeliczenie tego na miliony, jest bardziej zabawą bukmachera, ewentualnie szacowaniem prawdopodobieństwa. No, w każdym razie te szacunki prawdopodobieństwa wyglądały tak, że Izba Reprezentantów miała być wzięta szturmem, natomiast były duże szanse na to, że Senat zostanie również objęty przez reprezentantów, przez senatorów z Partii Republikańskiej. Tak się nie wydarzyło. Moja diagnoza jest taka, to wina Trumpa <laughs> w dużej mierze, ponieważ jego kandydaci namaszczeni przez niego w prawyborach, to kolejny ciekawy element systemu wyborczego Stanów Zjednoczonych, nie poradzili sobie tak dobrze, jak by chcieli tego wyborcy republikańscy, a być może właśnie sobie tak kiepsko poradzili, bo wyborcy amerykańscy ich nie chcieli. Należy pamiętać, że w prawyborach biorą udział w szczególności zarejestrowani wyborcy. W sporej liczbie stanów, o ile nie w większości, wybory, prawybory, czyli te wybory, w których wybiera się dopiero kandydatów do tych wyborów pełnych czy generalnych, są wybierani przez zarejestrowanych wyborców. I teraz zliczając liczbę stanów, w których wybory są zamknięte, to znaczy tylko zarejestrowani uprzednio wyborcy mogą oddać głos, oraz tych, w których wybory są częściowo zamknięte, czyli tam, gdzie członkowie innych niezależnych partii mogą również oddać głos, ale przede wszystkim głosują wyborcy zarejestrowani dla danej partii. Ten rejestr prowadzony jest w ogóle przez Stany. To nie jest tak, że on jest prowadzony przez poszczególne partie.
Ci wyborcy zarejestrowani, którzy są z góry afiliowani przy danej partii, oni zazwyczaj mają profil skrajny, co znaczy, że profil kandydata będzie odbiegał znacząco od profilu przeciętnego wyborcy w wyborach powszechnych i to jest pewnego rodzaju problem. Strategia Donalda Trumpa jest strategią promującą rozwiązania, które nie są klasycznymi rozwiązaniami republikańskimi. Tu też ten konserwatyzm Trumpa, on jest konserwatyzmem takim, bym powiedział, powierzchniowym bardziej niż rzeczywistym. Natomiast była pokazana w ubiegłym roku alternatywa w Virginii. Glenn Youngkin, który nie był przewidywany do tego, żeby objąć stanowisko gubernatora, on odwołując się do takiej bardziej klasycznej amerykańskiej, republikańskiej narracji, wskazując na potrzeby budowania wspólnoty, odrzucenia identity politics, odrzucenia narracji związanych z CRT, czyli tą krytyczną teorią rasy. My znamy krytyczną teorię bardziej z zakresu nauk prawnych i niemieckich rozważań na ten temat, natomiast ona została adaptowana w Stanach Zjednoczonych głównie na potrzeby rasowości, to też podstawowa kategoria w Stanach Zjednoczonych, podobna w moim odczuciu do podziałów, jakie w Europie wzbudza czy powoduje koncepcja narodowości. To można mniej więcej tak przełożyć. Oczywiście są dużego <laughs> rodzaju zastrzeżenia do tego postulatu, ale to mniej więcej dla bardziej popularnej audycji można by to tak streścić. Więc tak, te wybory poszły nie po myśli republikanów, udało im się uzyskać Izbę Reprezentantów, co w pewnym rodzaju będzie hamowało proces legislacyjny, wpływało na bieżącą politykę. Trump odniósł porażkę, mimo to ogłosił start w wyborach prezydenckich, no i teraz czekamy na kontrkandydatów. Mamy jednego gubernatora DeSantisa, który jest Trumpem w wersji odchudzonej, troszeczkę bardziej nawiązującym do tradycyjnych republikańskich wartości, ale nadal nie wiemy, czy wystartuje. Być może wystartują inni kandydaci, to się dopiero okaże tak naprawdę w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo <clears throat> za tę odpowiedź, za to doprecyzowanie. I jest to takie doprecyzowanie, które umożliwia nam płynne przejście do tej właśnie drugiej części, bo i te wyniki wyborów, i ten może nie rozłam, a różnice, które dostrzegamy właśnie w łonie republikanów, połączone z ostatnim projektem opublikowanym przez Heritage Foundation, mówię o tych 7 punktach, które niedawno pojawiły się w prasie amerykańskiej, skłania nas to do zastanowienia nad tym, czym właściwie ten amerykański konserwatyzm jest. No bo my rozumiemy go po europejsku, a jak rozumie go USA? Czym jest konserwatyzm w wydaniu Stanów Zjednoczonych?
W Stanach Zjednoczonych konserwatyzm to zupełnie coś innego tak naprawdę niż konserwatyzm w Europie, a w szczególności coś innego niż konserwatyzm w Polsce. Bo kiedy popatrzymy na historię Polski, a rozumiem, że głównymi naszymi odbiorcami są jednak polscy widzowie, to zauważymy, że polski konserwatyzm skręca delikatnie w kierunku rozwiązań socjalnych. To wynika z historii najnowszej politycznej Polski, kiedy ruchy określane często w opracowaniach popularnych, ale i naukowych jako prawicowe, związane z Solidarnością, wyrastały z ruchu sprzeciwu robotników i poprawy życia, jakości życia, warunków socjalnych, warunków pracy. Ten komponent socjalny, on jest obecny od właściwie samego początku w tym późno dwudziestowiecznym i XXI-wiecznym polskim konserwatyzmie. No, to też często jest zarzucane Prawu i Sprawiedliwości, czy szerzej Zjednoczonej Prawicy, że oni są takimi socjalkonserwatystami, a niekoniecznie partią klasycznie konserwatywną. To wynika w dużej mierze z historii ruchu, na bazie którego została zbudowana partia Prawo i Sprawiedliwość. W Stanach Zjednoczonych mamy rzecz zupełnie odwrotną. To znaczy Stany Zjednoczone wzrosły ze sprzeciwu przeciwko władzy monarszej. Stany Zjednoczone, choć posiadają nieznane szerszej publiczności tradycje, nawet arystokratyczne, bo dla samego przykładu Maryland został stworzony, powołany do życia jako kolonia w formie palatynatu, gdzie obowiązywało normalne prawo feudalne, gdzie Lord Baltimore rozdawał nadania, znaczy mógł udzielać nadań ziemskich i właściciele dworków, manors, byli jego podwładnymi na zasadzie prawa feudalnego. Więc ta tradycja przetrwała aż do XVIII wieku, ona dopiero została zmieniona wraz z rewolucją, ale w umysłach ludzi trwała dalej, w pewnym zakresie oczywiście. To też sposób powoływania kolonii w pewnym sensie odbił się potem na historii konserwatyzmu amerykańskiego, bo i ze Stanów Południowych zdecydowanie więcej konserwatystów pochodzi niż ze Stanów Północnych, chociaż są wyjątki. No sam Kirk Russell związany był z Uniwersytetem w Michigan, czy w ogóle z Michigan, więc i klasycy konserwatyzmu mogli pochodzić ze Stanów Północnych. W każdym razie, jeżeli chodzi o konserwatyzm amerykański, on w dużej mierze pochyla się w kierunku liberalizmu. I teraz można by powiedzieć, że w takim razie Hayek miał rację, konserwatyzm nie istnieje, bo konserwatyzm musi powielać rozwiązania tych, którzy byli przed nami i rozwiązania przeszłe. No nie do końca, bo <laughs> przecież istnieje pewnego rodzaju rdzeń konserwatyzmu, który jest obecny zarówno na kontynencie amerykańskim, jak i na kontynencie europejskim. Co więcej, Kirk Russell zauważył, że należy odróżnić partyjność od ideologii i to, czy partia dana reprezentuje dany profil ideowy, nie oznacza, czy dana ideologia w ogóle istnieje. I tutaj ten Heritage Foundation i ich postulaty właściwie korespondują w dużej mierze z tym, co pisał Kirk Russell najpierw w swoich 7, a potem 10 punktach dotyczących konserwatyzmu. W Stanach Zjednoczonych konserwatyzm związany jest oczywiście z poszanowaniem tradycji, zwyczajów konstytucyjnych, z poszanowaniem wiary i tradycji, które są ze sobą łączone, ale również wiarą w indywidualizm oraz prawo własności, które wiązane jest bezpośrednio z prawem do wolności. Własność i wolność przeplatają się ze sobą w ujęciu konserwatywnym. Właściwie nie odbiega to jeszcze mocno nawet od społecznej nauki Kościoła katolickiego, gdyby nie to, że ta gospodarka <laughs> wolnorynkowa i elementy klasycznego liberalizmu, który niechybnie wiąże się z podejściem materialistycznym, są bardzo, bardzo silnie obecne w konserwatyzmie amerykańskim. I to jest pewnego rodzaju problem. To jest też problem, który pojawia się dziś na scenie amerykańskiej politycznej, bo ten ruch amerykański konserwatywny, on bardzo często flirtuje z różnymi ruchami nieklasycznymi, liberalnymi. Zresztą jacyś neokonserwatyści, <laughs> paleokonserwatyści, neoliberałowie, to są wszystko terminy, które wypływają z tradycji amerykańskiej, bo Amerykanie nie za bardzo są w stanie w łatwy sposób stosować klasyczne etykiety. To Hayek, który był przecież Europejczykiem, chociaż wiele lat spędził w Stanach, kiedy badał amerykańską myśl polityczną, on zobaczył, że te różnego rodzaju pomysły amerykańskie, one mają posmak taki technologizacji badań nauk nad ideami, że ten libertarianizm to jest jakaś sztuczność, która została wprowadzona po to, żeby nazwać klasyczny liberalizm inaczej, który został zawłaszczony przez siły wrogie liberalizmowi. No i tak mniej więcej też jest z konserwatyzmem. Konserwatyzm jest wykorzystywany instrumentalnie w Stanach Zjednoczonych i to jest duży problem. Dziś prawdziwi konserwatyści amerykańscy, czy też klasyczni konserwatyści amerykańscy, tacy Kirkowi, tacy Elliotowi, to są ci, którzy przeciwstawiają się z całą pewnością koncepcji polityki państwa opartej o identity politics. Polityki tożsamości to jest coś, co rozbija wspólnotowość, a wspólnotowość jest nieodzownie związana z konserwatyzmem. Koncepcja melting pot, czyli tygla narodów, takiego miejsca, w którym mieszają się ze sobą różnego rodzaju idee, ale z nich wyrasta pewien nowy naród polityczny oparty o koherentną jednak tożsamość, to jest coś, co jest bliskie konserwatystom. Dziś w Stanach Zjednoczonych coraz częściej dominuje ta koncepcja multikulturowego narodu, bardziej podobnego w Stanach Zjednoczonych to się porówna do salad bowl czy salad toss, czyli do sałatki, tak jak to jest koncepcja, która <laughs> zrodziła się w Kanadzie, ale ona też jest aplikowana w tej chwili w Stanach Zjednoczonych. Czyli mamy wiele oddzielonych od siebie grup, które są oparte właśnie o polityki tożsamości i one gdzieś tam budują multikulturowe społeczeństwo. To nie jest wizja konserwatywna, to nie jest wizja wspólnotowa, to nie jest wizja podzielania wspólnych wartości, a za wspólnymi wartościami może iść solidarność. I to jest problem. Na pewno w Stanach Zjednoczonych konserwatyzm bardzo silnie obecny jest w jurysprudencji. Gdybyśmy mieli poszukiwać Rdzenia konserwatyzmu amerykańskiego, czy też dzisiejszych konserwatystów amerykańskich, to poszukiwalibyśmy ich bardziej w organach sądowych niż w izbach reprezentantów czy w Senacie. To jest też tradycja, która zrodziła się wraz z Antoninem Scalią, który wprowadził amerykańską jurysprudencję na nowe konserwatywne tory. To też widać w orzeczeniu Dobbs, które zniosło Roe v. Wade. To są ruchy, które mają przywrócić, no znowuż, z naszego punktu widzenia dosyć liberalne koncepcje funkcjonowania państwa polegające na decentralizacji władzy i oddania władzy w ręce narodu amerykańskiego, a właściwie z punktu widzenia konserwatywnej myśli zapoczątkowanej przez Calhouna narodów amerykańskich, bo to też jest cały czas niedopowiedziane, jeżeli chodzi o teorię polityki, teorię ustroju amerykańskiego, czy my mamy do czynienia z narodem amerykańskim, takim jaki został ufundowany przez Lincolna, czy narodami poszczególnych stanów amerykańskich, jak postulował to Calhoun. Więc ten amerykański konserwatyzm jest dosyć niejednorodny, choć rzeczywiście zasadza się na tych podstawowych wartościach, takich jak wspólnotowość, wiara, poszanowanie tradycji, co wyklucza Trumpa w dużej mierze z kręgu konserwatystów, bo to, co wydarzyło się 6 stycznia, to pogwałcenie tradycji amerykańskiej, a to jest duże wykroczenie poza credo konserwatywne. Prawo do życia od poczęcia, to jest silnie podkreślane w narracjach amerykańskich, odrzucenie tych separatyzmów multikulturowych polegających na budowaniu tożsamości w oparciu o identity politics. To będą takie najważniejsze punkty dzisiejszego konserwatyzmu amerykańskiego. Ale czy oni mają szansę w wyborach? Być może tak, bo kazus Glena Youngkina pokazuje, że te nowe koncepcje trumpistyczne, one nie znajdują szerszego poparcia we wszystkich stanach. Być może w biedniejszych kręgach, w szczególności zasiedlonych przez ludność białą, Trump będzie miał, czy trumpiści będą mieli naprawdę dobre wyniki, ale w skali kraju nie jest to już takie oczywiste, co pokazały tegoroczne wybory.
Bardzo dziękuję panu profesorowi za to spotkanie. Dziękuję państwu za odtwarzanie, oglądanie, wysłuchiwanie wszystkich naszych spotkań. Zachęcamy do śledzenia Ośrodka Myśli Politycznej na kanale YouTube, aby nie przegapić kolejnych analiz ekspertów. Dzisiaj moim i Państwa gościem był profesor Jarosław Szczepański z Wydziału Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.